Ty, młody, zobŏcz. Chyba Jeżyk w rowie zaparkowoł. Szlag trafi. Żeś ty, Jeżyk, wiżnōł, szlag trafi. Jak żeś sie przed połami chcioł schować? Przecież to piwo było bezalkoholowe, co ci dołem. Szlag trafi. Młody, słyszołeś? Myśloł, że mu dołem alkoholowe piwo i chcioł sie schować przed połami. Szlag trafi. Nie gazuj, że tak. Nie wyjedzie. W kōńcu naprawdã tu poły przyjadą i sie narobi kupę miyjsca. Czekej, my z młodym skoczymy po pōmoc. Wio, jedziemy do Włodka i do Szymusia. Może weźmie ruskigo i wyciągniemy go. Włodziu, weź no, chodź no nōm pōmōc, weź no ruskigo, musimy wyciągnąć Jeżyka. Wiżnōł do rowu, przelŏk sie połu, bo dołem mu piwo, myśloł, że alkoholowe i chcioł sie schować. Nie wyjdzie, nie kryńci kołami, nie idzie ani w te, ani w te. A gdzie jest Szymuś? Co tak szczelo na tym dworze, co? Szlag trafi, to Szymuś. No Szymusia auto. Po co żeś mu, Jeżyk, doł bimbru? Nie wiedziałeś, że samochodem jest? Nie dość, że siedem martadel zjŏd, to jeszcze pōł parkingu poczaskoł. Szlag trafi z takimi pracownikami.